W swoim czasie niezbyt mi to wyszło, ale ja to teraz robię, ponieważ filmik, który przysporzył mi najwięcej kiedykolwiek odsłon, w ogóle jakieś 32 tysiące, to był filmik, kiedy w grze Farmer's Life, zresztą tego samego wydawcy, próbowałem za pomocą konia, pługa zaprzężonego w koń, czy odwrotnie, <laughs> orać pole i mniej więcej tak właśnie to było dość żałosne i tak samo ciężko mi to szło jak tutaj, znaczy nawet dużo gorzej i ten filmik jest niesamowicie, o coś mignęło w śniegu, niesamowicie on miał oglądalność. Ludzie lubią oglądać takie rzeczy jak ktoś na przykład orze pole, więc liczę na to, że też będzie się cieszył popularnością film, w którym odśnieżam. Coś miało mignąć mi tutaj w śniegu, ale ja na razie nic nie widzę, to pewnie tak samo jak wtedy.